No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest, moi drodzy, remake Counter Strike'a jeden kropka sześć. Dokładnie tak, remake C S A jeden sześć, ale moi drodzy, na samym wstępie powiem, że jest to remake fanowski, nie jest to remake, mm, zrobiony przez oficjalnych twórców, czyli Valve, a jest to po prostu remake fanowski zrobiony. I kurczę, stwierdziłem, że nagram o tym film, gdyż uważam, że to jest, y, projekt, który jest wart śledzenia, jest wart uwagi i, i warto, warto mu poświęcić chwilę, nie? Ponieważ, y, kto nie grał w C S A ogólnie, no nie wiem, no mi na przykład Counter Strike towarzyszy, towarzyszy tak naprawdę całe życie, nie? Jakby ja całe życie praktycznie grałem w Counter Strike'a jeden sześć, potem Source'ik, potem C S G O, teraz C S dwa, no i do dziś tak naprawdę w C S K dwa sobie mm, giercuję, moi drodzy, więc tak to wygląda. I właśnie wyszedł, e, trailer jakiś czas temu, parę dni temu bodajże coś takiego, mm, który właśnie widzicie w tle. I jest pokazany trailer, e, tego właśnie remake'u fanowskiego i Boże, jak to dobrze, moi drodzy, wygląda, nie? To jest graficznie, jest zrobione to, no graficznie to wygląda praktycznie jak C S dwa, niektóre rzeczy wyglądają nawet lepiej niż w C S dwa, uważam, czyli na przykład woda, odbicia, prawda, kałuże i tak dalej, to wygląda cudownie, to wygląda pięknie, natomiast wszystko inne, jeżeli chodzi o animację, o całe drewno, to wszystko <laughs> jest ciekawie zrobione, bo to zostało zachowane jeden do jeden, co nie? Możecie zobaczyć w tle, że na przykład animacja rzucania granatów, yy, strzelanie, prawda, mm, przeładowywanie, ogólnie wygląd broni i tak dalej, to wszystko zostało zachowane jeden do jeden, tak jak wyglądało w C S jeden sześć, natomiast graficzka została zmieniona na zupełnie lepszą, nie? I te mapy też są zachowane właśnie w starym stylu, mm, ale są po prostu odświeżone. I wygląda to fenomenalnie. Jestem ciekawy, czy jak będzie już premiera, bo to, tak swoją drogą, yy, dlaczego też robię o tym materiał? Dlatego, kurczę, ten mikrofon mnie denerwuje, dlatego, że to jest mod, ale to jest mod, który ma być jako osobna gra na Steamie dostępna z tego, co widziałem, więc to ma być po prostu jak fano, no prawie jak remake C S A jeden sześć, moi drodzy, nie? Prawie jak oficjalny remake, bo no czym to się różni? No tym, że po prostu to jest przez fanów zrobione, więc tam raczej nie będzie, e, rank i tak dalej, wiadomo, ale będą se-, serwery, na których się będzie na pewno grało i będą one raczej na dwieście procent, tak mi się wydaje, popularne, gdyż mm, no kto by nie chciał sobie w C S K jeden sześć, moi drodzy, pograć? No C S jeden sześć jest cudowny, jest wspaniały i jedni to nazywają, z tego co widziałem w komentarzach, C S M jeden siedem, a drudzy C S M trzy, nie? Takim lepszym C S M. Dużo tam ludzi już pisało, że łoje, że jak to wyjdzie, to C S dwa umrze. No nie, no to jest bzdura, aczkolwiek myślę, że, bo w tym momencie mniej więcej to jest tak, że ponad milion graczy gra w C S A dwa, natomiast w C S A jeden sześć, z tego co widziałem, często utrzymuje się liczba około dziesięć tysięcy graczy. Myślę, że jeżeli ten mod byłby naprawdę dobrej jakości, ten fanowski remake, to myślę, że to mogłoby, tak szczerze mówiąc, przebić C S A jeden sześć, nie? Pod liczbą, jeżeli chodzi o liczbę graczy. Tak mi się wydaje, bo, bo kurczę, dobrze to wygląda, <laughs> naprawdę to wygląda dobrze i ja jestem zaintrygowany i wydaje mi się, że będę w to grał, jeżeli to wyjdzie. Fajnie było, jakby jakieś polskie serwery powstały. Ciekawy jestem właśnie, jak to będzie z tworzeniem serwerów, czy będzie nieco trudniej, czy nie. Czy będą powstawały serwery na przykład defrany, jailbreaki, surfy, wiecie, czy to będzie tylko i wyłącznie tak, że będą serwery, gdzie się, wiecie, wiecie, będzie, wiecie, robiło pięć na pięć po prostu mecze zwykłe, tak jak w C S ku, czy po prostu będą też serwery tak jak się kiedyś grało, nie? Defrany, jailbreaki, moi drodzy, surfy, na pewno graliście na takich serwerach, nie? Jak surfy i tak dalej. Ja grałem bardzo dużo na defranach i trochę grałem na surfach. Najmniej grałem na jailbreakach, czyli tam, gdzie jest więzienia, z więzienia trzeba uciec i tak dalej, ale najwięcej grałem defrany, nie? Czyli te takie, wiecie, poziomy, gdzie terrorysta włącza pułapki, a antyterrorysta musi to przejść. I, i, i czy na odwrót, <laughs> już nie pamiętam. I, i, i właśnie w ten sposób się grało, nie? I bardzo dużo w to grałem, zwłaszcza na takich serwerach jak Rzeźnia i Sieczkarnia. Byłem tam jednym z najbardziej popularnych graczy, bo zwłaszcza na, zwłaszcza na Rzeźni bardzo dużo grałem i dużo ludzi mnie znało. Może ktoś by się złapał na ten film ze starych czasów, jak grało się na defranach, na sieczkarni, defranach, w sensie na, na sieczkarni i rzeźni, nie? Fajnie by było, jakby ktoś na przykład przypadkiem na taki mój film właśnie wszedł i po latach na przykład zagrać. No zobaczymy, aczkolwiek tak jak mówiłem, jestem ciekawy, jak to będzie z tymi serwerami i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, odliczam, ma wyjść w tym roku, nie wiadomo dokładnie kiedy, więc myślę, że, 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 że może niedługo i mnie to jara, ponieważ mówię, to ma być jako osobna gra. Obstawiam, że trzeba mieć po prostu e, kupionego C S A jeden sześć na Steamie, e, co nie? I tyle, i, i raczej tyle to będzie, jeżeli chodzi o to, bo to pewnie będzie działało podobnie jak, do, jak, jak na przykład mody do Skyrima i tak dalej, i tak dalej, nie? E, takie mody, wiecie, jako osobna gra, nie? Bo to jest jako mod, ale osobna gra e, na Steamie, więc to będzie mm, fajnie wyglądało, bo to jak osobna gierka, wiadomo o co chodzi. Bez żadnych skinów, innych wariacji, więc myślę, że to może być fajna sprawa. Mam tylko nadzieję, że Valve tego nie zablokuje, ponieważ jest jeszcze jeden projekt, o którym nie będę za dużo mówił w tym filmie, ponieważ on jest poświęcony innemu projektowi, aczkolwiek jest taki jeszcze jeden projekt, że też tam jest robiony, że tak powiem, remake C S A jeden sześć i, i Valve go zablokowało, nie? W dniu premiery Valve to zablokowało i tam chyba z tego co wiem twórcy się trochę wkurzyli. Mm.
Mam nadzieję, że tego Valve nie zablokuje. Z tego, co tam widziałem info, to niby nie mają tego zablokować, bo tam nie ma nic, co byłoby niezgodne z regulaminem Valve, więc oni muszą do tego, tego mocno dopilnować, nie? Żeby, wiecie, bo Valve ogólnie pozwala na modyfikacje i tak dalej, wspierają, ale musi to być wszystko zgodne z regulaminem Valve. Nie wiem, nie znam się na tym, więc nie będę tutaj się wymądrzał, ale po prostu liczę na to, że twórcy tego remake'u tutaj, o którym dzisiaj mówię, no to mam nadzieję, że po prostu to będzie, czy to będzie, wiecie, po prostu mieściło się w regulaminie Valve i że to nie zostanie zablokowane i będziemy mogli normalnie grać, nie? Bo szczerze mówiąc uważam osobiście, że to będzie miało większą liczbę graczy niż C S jeden sześć. Ogólnie uważam, że to może zabić trochę C S jeden sześć klasycznego na Steamie, bo tam jeszcze ludzie grają, bo są serwery, nie? Po te osiem, dziewięć, dziesięć, czasami kilkanaście tysięcy ludzi siedzi w takim C S jeden sześć, ale jak wyjdzie ten mod, no to szczerze mówiąc nie zdziwi mnie, jak będzie miał więcej graczy niż C S, C S jeden sześć zwykły, nie? Szczerze mówiąc dzisiaj, bo kto by nie zagrał, nie? Tak szczerze. Dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście w ogóle te informacje i co o tym sądzicie, bo ja się zacząłem tym delikatnie mówiąc jarać. Ja lubię C S ka tego starego zwłaszcza. C S dwa, szczerze mówiąc, nie jest najlepszym C S-em, uważam. Dla mnie chyba Source był takim, takim najlepszym C S-kiem. No i C S jeden sześć, wiadomo. Więc dajcie znać koniecznie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy będziecie grali, czy jesteście zainteresowani, śledzicie projekt, mm, czy gracie w ogóle w C S a jeszcze dzisiaj, ponieważ ja gram w C S K dwa, gram od czasu do czasu, teraz ostatnio trochę więcej gram sobie, bo y, u mnie C S, C S to całe życie po prostu mi towarzyszy C S i C S-ik, nie? Więc tak to wygląda. Dajcie znać, jak tam u was z tym C S-em, C S-owa miłość wygląda i tyle, moi drodzy, nie? Tak więc trzymamy kciuki, żeby Valve tego nie zablokował, moi drodzy. Trzymajcie kciuki, żeby Valve tego nie zablokował i żeby to wyszło, bo to może być konkret projekt i to może być naprawdę fajny C S-ik grany na lata, nie? Zwłaszcza, że to będzie dużo serwerów wychodziło fanowskich, gdzie po prostu będziemy mieli stałą liczbę graczy. Pytanie, jak to będzie z anty-cheatem, tak swoją drogą. To jest ciekawe pytanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, moi drodzy. Heos!